Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe.pl. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 767 400 400. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Powtórka audycji o 19:15.
No i czas rozpocząć dzisiejszy wtorkowy temat dla reportera. Kwadrans po godzinie 9. Kasia Prałat-Idzik i Leszek Wspaniały.
Bartosz Skopiński?
Dzień dobry.
Witajcie, cześć Bartku, cześć Kasiu. 9:16 na zegarkach. Bartku, wczoraj pewnie nie miałeś okazji TDR-u słuchać, ale miałeś okazję słuchać.
Miałem powtórkę.
A, powtórkę. No to słyszałeś, że niezbyt, jeśli przynajmniej chodzi ilościowo, było tutaj z nami telefoniących, dzwoniących słuchaczy.
No niezbyt.
No zobaczymy, jak będzie dzisiaj, wtorek.
Podobał mi się nowy czasownik telefoniący.
No, ale to podczas naszej audycji nie pierwszy raz takie coś jest wymyślane, nie?
Tak, ale to ja sobie zanotuję sobie.
To chyba nie czasownik. Telefoniący to osoba.
Może telefonujący, o, może tak będzie lepiej, nie?
Co robiący? Telefoniący. <laughs>
<laughs> Wyklikujący numer w swoim telefonie. No, dobrze.
Bardziej taki dotykający dzisiaj.
Tak.
Tematy.
Co?
Tematy.
A, no bo jak w smartfonie to...
Ty mnie dzisiaj cykadę w głowie. Dobra. 767 400 400 to jest numer do nas i pod ten numer możecie do nas dzwonić, drodzy słuchacze, telefoniący słuchacze, do godziny 9:45. Czyli jeszcze macie sporo czasu.
Ho, ho, ho. Bardzo dużo.
Myślałem, że jakaś impreza, że tak zacząłeś. Ho, ho, ho.
Nie, to Mikołajkowa musiała być jakaś. Pewnie też niebawem będą zapisy na jakieś imprezy mikołajkowe.
To jest jakiś bieg mikołajkowy czy coś? Coś tak, wiesz? Bo Mikołaje na rowerach, jakiś mikołajkowy bieg też by się przydał.
Tak, tak. W Głogowie nie, ale z tego co pamiętam, to we Wschowie jest.
W rakietach śnieżnych.
No, a co to jest śnieg? <laughs> Niedługo będziemy pytać.
Może być.
Choć może w tym roku.
O nie, ja coś czuję, że w tym roku, jak był lipcopad, to zobaczymy tyle śniegu już w listopadzie, że
Ostatnio widziałem taką fajną grafikę. Rozmawiają dwa ptaki ze sobą, mówi jesień idzie, a drugi odpowiada tak, od czerwca już idzie. <laughs> Biorąc pod uwagę obecną aurę, idzie z małymi krokami.
Nadchodzi. Winter is coming.
Natomiast jak jesteśmy już przy jesiennych tematach, no to jak jesień, no to musi być też pożegnanie lata, czyli festiwal Pożegnania Lata szykuje nam się od piątku do niedzieli na placu festynowym nad Odrą. W ramach tego właśnie festiwalu w sobotę 11 Głogowska Noc Rockowa, natomiast piątek i niedziela stać będzie pod znakiem rapu i hip-hopu. Tak to zostało podzielone, tak więc rock w sobotę, a w piątek i w niedzielę hip-hop. Tak więc duża scena ponownie stanie na placu festynowym, duże wesołe miasteczko, sporo stoisk cateringowych, gastronomicznych, gdzie będzie można się posilić. Oby tylko aura dopisała, bo jak to w imprezach plenerowych bywa, tu organizator nie ma niestety na to wpływu, ale wierzymy w to, że zakończenie Pożegnanie lata, tak jak sama nazwa wskazuje, lata, które może nie było tak upalne, jakby sobie co niektórzy życzyli, choć Bartek nie lubi upałów, ale no, było kilka takich dni, gdzie no, słońce dało się mocno we znaki, ale to było tylko kilka dni. Reszta to tak umiarkowanie spokojnie, jeśli chodzi o lato. Podobnie jak umiarkowanie spokojnie, żeby nie powiedzieć, że bardzo spokojnie, jeśli z waszymi telefonami. 767 400 400.
Rozdzwonią się, rozdzwonią.
Tak, wczoraj dzwon dostali w 93 minucie piłkarze KGHM Zagłębia Lubin, którzy no, przez długi czas prowadzili z liderującą Wisłą Płock, ale 93 minuta, czyli już ta trzecia minuta doliczonego czasu gry, należała do nafciarzy, którzy zdobyli zwycięską bramkę i tym samym wygrali.
Doładowali się ropo.
Tak, doładowali się i umocnili się na fotelu lidera PKO BP Ekstraklasy, tak więc.
To jest dopiero ciekawostka.
Która?
No, że Wisła Płock jest liderem.
Że lider? Tak, ale już historia pokazuje, że ten, który dobrze zaczynał, potem źle kończył. Oczywiście tego Wiśle nie życzymy. No ale niewątpliwie siłą rozpędu, jak wchodzisz często z tego niższego szczebla rozgrywek, to potem Beniaminkowie wcale nie muszą płacić frycowego, tylko jak pokazują nafciarze, idzie im bardzo dobrze. Zobaczymy, jak Zagłębie pójdzie w najbliższą sobotę, bo 30 sierpnia jest okazja zdobyć punkty w meczu u siebie z Piastem Gliwice o 17:30. Ale to dopiero w sobotę, tak więc jeszcze chwila do tego spotkania. Natomiast no, w tym tygodniu będę chciał zaprosić do studia piłkarzy ręcznych KGHM Chrobrego, którzy myślę opowiedzą co nieco o tym starciu, które ich czeka w najbliższą sobotę o 18:00. Eliminację czy też kwalifikację do HF Ligi Europejskiej i mecz ze szwedzką Karlskroną w hali imienia Ryszarda Matuszaka o 18:00. Już podczas ubiegłotygodniowej prezentacji prezes klubu zapraszała kibiców na to spotkanie, aby wspierali drużynę właśnie, no nie tylko w tym, ale w całym ligowym sezonie. Zobaczymy, jak to wypadnie, jeśli chodzi o starcie.
Bo mówiłeś o sporcie, no to trzeba dodać jeszcze, że w Betclic pierwszej lidze też Wisła na prowadzeniu, jeśli chodzi o grupę, natomiast patrzę o tabelę.
No ci to idą jak burza.
Natomiast patrzę sobie, że o 19:30 31 sierpnia na zakończenie Chrobry pojedzie do Puszczy.
Tak.
Mamy nadzieję, że w tej Puszczy
Nie zaginie.
no i coś wywalczy. Ale na razie też nie jest źle, chociaż to ostatnie spotkanie takie... Myślałem, że będzie 2-0, a tu się nagle 1-1 zrobiło.
Cały urok sportu.
Tak, cały urok właśnie tego sportu.
Ale patrząc, Bartku, na Wisłę Kraków, no to
No 6 spotkań, 0 przegranych, 0 remisów, 28 bramek zdobytych, 5 straconych, no 18 punktów, no takiego...
szacun. No. Początek z przytupem.
Ciekawe, czy tak utrzymają już taką passę.
No zobaczymy. Znaczy wiesz, no takie marki jak Wisła Kraków, no to przecież to nie ich miejsce jest w pierwszej lidze. Tak samo jak Śląska Wrocław, choć Śląsk ostatnio poległ i to mocno. No ale trzeba też zwrócić uwagę, że na czele tabeli zaplecze Ekstraklasy dwie drużyny z Krakowa.
Tak.
Wisła i Wieczysta.
Zobaczymy, na ile Wieczystej starczy paliwa w tym sezonie, ale no, nazwiska są głośne. Zobaczymy, czy to się przełoży też na wynik sportowy na koniec sezonu. My czekamy, drodzy słuchacze, 9:22 na zegarkach, wtorkowy temat dla reportera, a tu jak na razie przede mną czysta kartka z datą 26 sierpnia.
A ja sobie tak patrzę, ja przepraszam, że tak jeszcze ci wtrącę, ale ja sobie patrzę na tą tabelę, że to Wisła i Wieczysta mają jeszcze jeden mecz do tyłu.
Mhm. Mów, mów. Tak. Czyli to muszą mieć między sobą, bo są jako jedyne nie ten
Tak. I mają mecz do tyłu, bo wszyscy mają już 7 spotkań na koncie, oni po 6. No i to jest ciekawostka, jeśli chodzi o Betclic pierwszą ligę. Natomiast jak to będzie wyglądało? No Chrobry aktualnie na miejscu 9. Szkoda tego remisu, bo mogli być gdzieś tutaj właśnie w tych miejscach od 1 do 5, no ale to dopiero początek, więc spokojnie. Spotkań jest 34.
od groma grania jeszcze.
Tak, więc jeszcze sporo grania naprawdę. Kasiu, tak zamilkłaś troszkę, a ty przecież masz dzisiaj też rozmowy na naszej antenie.
No, ale to bardziej o muzyce niż o sporcie.
A co o muzyce?
No bo będziemy zapraszać na koncerty w piątek, w sobotę, w niedzielę. To, co już wywoływał Leszek Wspaniały, czyli pożegnanie lata, a do tego jeszcze Głogowska Noc Rockowa, w tym roku w innym miejscu, bo nie w Fosie Miejskiej w Głogowie, ale na placu festynowym, więc wszystko w jednym miejscu.
Mhm.
Pożegnanie lata i Głogowska Noc Rockowa, ale o szczegółach to Agnieszka Lewandowska z klubu Mayday opowie. A będziemy też zapraszać na dożynki gminy Grębocice. Wójt gminy Grębocice, pan Roman Jabłoński i Renata Chrzan, dyrektor Centrum, tak, Kultury i Sportu w Grębocicach opowiedzą w szczegółach, jak to święto plonów będzie w tym roku przebiegać.
Nasze A będzie grać i trąbić.
A będzie gwiazda i to jaka, bo właśnie kombi z Grzegorzem Skawińskim.
Graj trąbi zespół kombi.
Tak jest. I to w Grębocicach.
Mhm.
Czyli blisko, warto się wybrać.
Dobrze.
Warto, warto.
23 minuty po godzinie 9, czyli już gadamy od 8 minut, a wy cichoszo.
Dzwońcie, zapraszamy 767 400 400.
To nie Kraków.
Dzwońcie, opowiadajcie, co trzeba zmienić w naszym regionie na lepsze, co wymaga naprawy, poprawy. Może macie dobre wieści, też na takie czekamy. 767 400 400.
Kiedy ostatni raz były kwiaty i motyle?
Dawno. W tym tygodniu nie.
No, dopiero wtorek.
No ale to 2 dni to już długo, jeszcze doliczając weekend. Były w piątek, Kasiu? Chyba nie.
A kiedy były te takie do połowy?
<laughs> W czwartek chyba.
Połowiczne mieliście?
Tak, ale dziwnie zabrzmiały.
Tak, robiliśmy testowo, jak to brzmi, ale już tego nie będziemy robić więcej.
Nie, nie róbmy testowych kwiatów i motyli.
Już były testowe, to już...
No to test odbył się doskonale w takim razie.
Mhm.
Połowicznie. <laughs> No i wracamy. Wracamy sobie z drugą częścią dzisiejszego tematu dla reportera. Mamy nadzieję, że będzie więcej niż jeden telefon, bo jak druga część to minimum dwa.
No, byłoby miło.
Sialala.
Zapraszamy, zapraszamy, korzystajcie do 9:45. Możecie do nas zadzwonić, zgłosić temat wymagający interwencji naszych dziennikarzy. Mogą to być też takie tematy przypominajki.
Mogą.
Korzystajcie, zachęcamy. Lubin, Polkowice, wiele jeszcze miejscowości w naszym regionie.
Nikt nie broni.
767 400 400.
No, drodzy słuchacze, druga część tematu dla reportera powinna być bardziej obfitująca w wasze telefony, do czego zachęcamy i zapraszamy. Wspominałem, Bartku, o tej wystawie pojazdów zabytkowych, która już w najbliższą niedzielę 31 sierpnia od 12 do 17 będzie można zabytkowe auta i motocykle podziwiać w rynku Starego Miasta.
No tak.
Oczywiście tradycyjnie przy okazji tejże wystawy Głogowskie Stowarzyszenie Otwarte Drzwi prowadzić będzie zbiórkę publiczną na rzecz podopiecznej, w tym przypadku Amelki Antczak. Tak więc wstęp na wystawę jest darmowy, ale zabierzcie mimo wszystko ze sobą portfele, żeby co nieco do puszki wolontariuszy wrzucić i Amelkę wesprzeć. W programie tradycyjnie malowanie Volkswagena Garbusa, to dla najmłodszych, choć może i nieco starsi, którzy mają jakieś zapędy malarskie, to będą mogli Garbusa pomalować. Strefa zabaw dla najmłodszych, ale też wybór najładniejszego pojazdu militarnego, najstarszego pojazdu z lotu, a także konkurs elegancji. Mamy informację od Ryszarda Mazurkiewicza, pomysłodawcy i zarazem organizatora tejże wystawy, że zgłosiło się już kilka ciekawych takich perełeczek przedwojennych aut, które mają się stawić w Głogowie. Tak więc będzie co pooglądać. Pamiętam lata ubiegłe, cacka amerykańskiej motoryzacji, Cadillaki, takie piękne krążowniki szos parkowały w tym przypadku akurat na tyłach ratusza, ale nie brakuje też.
No, słychać, że kolega amerykańskie auta kręci.
No takie są dostojne.
Dostojne są, dostojne. Szczególnie te właśnie z lat 60., 70., ale nawet i wcześniejszych, bo to wtedy już na przełomie lat 50.
Bujają się tak.
robiono takie dziwne pomysły i projekty.
Ale też przyjemnie się patrzy na nasze maluszki, na Fiaty 125 6P, czy też przyjeżdżają Syrenki, Trabanty, Wartburgi. To niemiecka akurat motoryzacja, DDR-owska, dokładnie.
Co przyjeżdża?
Wartburgi.
A, Wartburgi, dobra.
Mhm.
No, bo to od Warty. <laughs> Od tych ubezpieczycieli.
767 400 400. Przypominamy numer do nas na antenę, bo to jest temat dla reportera i my czekamy na telefony i na tematy, które wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego.
Przypominamy, że w najbliższą sobotę oprócz dożynek w regionie, oprócz meczu piłkarzy ręcznych, jeszcze nas czeka późnym wieczorem nocna zmiana. I to nie chodzi o to, żeby się wybrać na nocną zmianę do pracy, tylko nocna zmiana taką nazwę nosi bieg w Polkowicach, który wystartuje o godzinie 22. ATT Sport i Krzysztof Augustyniak przypominają, że zapisy cały czas trwają, no i można się też zapisać w dniu zawodów i w przeddzień. W biurze zawodów będzie można już pakiety odbierać ci, którzy się wcześniej zapisali i skorzystali z niższej opłaty startowej, bo jak doskonale wiemy, im bliżej imprezy, tym opłata startowa jest wyższa. Tak nie inaczej jest też w przypadku biegu w Polkowicach, na który serdecznie zapraszamy już 30 sierpnia o 22.
Nocna zmiana w Polkowicach na dystansie 10 km.
30 sierpnia będzie taki intensywny w Polkowicach, bo właśnie to wydarzenie sportowe, do tego jeszcze będzie coverowe zakończenie lata, no i bardzo ważne wydarzenie Razem dla Patrycji, festyn charytatywny i na te wydarzenia też w tym tygodniu będziemy zapraszać z gośćmi w studio. Bądźcie z nami koniecznie, a teraz zadzwońcie, bo jeszcze kilka minut mamy tematu dla reportera. Do 9:45 jeszcze czekamy pod numerem 767 400 400.
Sobie szukam i zaraz wam powiem, ilu jest uczestników zapisanych na nocną zmianę.
A to już wiadomo?
Tak, bo to w trakcie widać, można w internecie sprawdzić na stronie.
To ty se szukaj, a ja odbiorę telefon, dobra?
Dobra, odbierz.
Halo, dzień dobry, witamy.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Słuchamy.
Ja chciałam się spytać, czy jest taka możliwość zrobienia świateł na skrzyżowaniu ulicy, gdzie się zjeżdża od Carrefoura w stronę Piastowa. Tam jest to duże skrzyżowanie takie. I czy jest taka możliwość albo rondo, albo światło, bo tam jest nawet ciężko bardzo wyjechać.
Mówi pani o skrzyżowaniu Wita Stwosza z Kazimierza Wielkiego i to taki...
Tak.
Dobra.
Tak.
No z tego co wiem, w planach nie ma tam budowy sygnalizacji świetlnej ani ronda, z tego co sobie przypominam.
Aha, i nic nie będzie w najbliższym czasie.
Możemy dopytać, natomiast no, jakby były plany na przykład w wieloletniej prognozie finansowej, to pewnie by się już o tym mówiło, ale nie sądzę. Nie sądzę, żeby tam... Ale ja sobie zapisuję.
No bo to skrzyżowanie jest straszne, no takie niebezpieczne. Ostatnio przejeżdżaliśmy i akurat wypadek był i no co rusz ciągle się coś tam dzieje.
No, wyjechać tam z podporządkowanej, szczególnie w godzinach szczytu, naprawdę nie jest to zadanie proste.
To jest bardzo ciężko. <laughs>
Ale będziemy pytać. Okej, dziękujemy ślicznie.
Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia, pozdrawiam.
Do usłyszenia,
Do
Do
pozdrawiamy.
widzenia.
usłyszenia.
No i czekamy na kolejny telefon. Może jakaś propozycja właśnie, tak jak od naszej słuchaczki. Śmiało, 767 400 400, minut jeszcze 7,5 do... A nie, przepraszam, 6,5 do godziny 9:45, więc trzeba się śpieszyć.
A właśnie, to też ostatnie tak naprawdę dni, jeśli ktoś chciałby zgłosić jakiś temat w Głogowie, w budżecie obywatelskim, jakiś pomysł. To naprawdę już ostatnie dni, bo do końca sierpnia można było się zgłosić, więc jestem ciekawa tych nowych pomysłów mieszkańców Głogowa.
Końca sierpnia. 176 osób aktualnie zgłoszonych na nocną zmianę w Polkowicach.
Sporo, sporo.
Przypomnę, że też 21 września jest Bieg Obrońców Głogowa, ale ci, którzy nie pospieszyli się z zapisami, no to już nici, bo 300 osób, a taki był limit, jest wykorzystany. A przypomnę, że dzięki dotacji pozyskanej od Fundacji Polska Miedź przez Klub Sportowy KGHM ZG RAN udział w tym biegu jest bezpłatny. Tak więc To też taki ewenement na skalę Zagłębia Miedziowego, bo bardzo rzadko odbywają się biegi bez wpisowego. W tym przypadku tak też jest. 9:40 na zegarkach. Drodzy słuchacze, czekamy na wasze telefony.
A dzisiaj jeszcze Ścinawa Live o godzinie 10:15.
Czekamy, czekamy. Tak, po 10 jeszcze Ścinawa Live, więc no po prostu należy słuchać Radia Elka Zagłębia Miedziowego, żeby dobrze wiedzieć, co w naszym regionie. 767 400 400. Moi drodzy, już niecałe 5 minut do końca tematu dla reportera. Zapraszamy, korzystajcie, zachęcamy.
Coś im się nie śpieszy dzisiaj ewidentnie.
No i w poniedziałek i wtorek jakiś taki niemrawy w telefonach, ale trzeba też zauważyć, że to, o czym Kasiu już mówiłem i powtarzam to w kolejnej audycji, temat dla reportera, że ten wrześniowy czas będzie biegami stał w regionie, bo ich zaplanowano aż w sumie, z tego co ja odnotowałem, to 5, a z sierpniową nocną zmianą to 6, bo 13 września cały czas można się zapisywać na pierwszy pęcławski bieg nadodrzański w Droglowicach. Dzień później będzie bieg charytatywny na Grzybową Górę w Koźlicach. 21 wspomniany przeze mnie bieg obrońców Głogowa o poranku, natomiast wieczorem bieg papieski w Lubinie, też cały czas zapisy trwają. No i zapisy trwają na 27 września na bieg po miód w Przemkowie. To jest taki ciekawy bieg, gdzie na mecie czeka na ciebie beczułka, baryłka, nie wiem, czarka, jakby tego nie nazwać, miodu.
Czarka zostaw w spokoju.
Dobra, <laughs> zostawiamy czarka w spokoju. Czarka Kuleszę zostawiamy w pokoju. W pokoju go zostawmy, nie w spokoju.
Może być, jak chcesz. Najważniejsze jest, że są. Imprezy biegowe są, koncerty są, wszystko jest.
Oj, imprez jest naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Wszystko jest.
Nie.
Tylko wystarczy chcieć trochę, nie wiem, pobiegać, popływać.
Potańczyć, pośpiewać, pobawić się, poimprezować.
O.
Nie.
Wszystko zależy od naszych słuchaczy.
I teraz, żeby nie było tak różowo, 1 września jest też inauguracja roku szkolnego, i teraz zostałem wybuczany przez uczniów.
Co to ja już o kasztanach dzisiaj mówiłem?
A o kasztanach.
Tak, że kasztany są na drzewach, to znak, że już niedługo dzieci idą do szkoły, a to znak, że rodzice kończą wolne.
I będą ludziki robić. A znaczy będą zbierać, a dzieci będą robić na plastyce, czy na zajęciach <laughs> praktycznych.
Będą. A dzieci będą, dzieci będą. Co teraz dzieci robią? Na komórkach siedzą.
Szukają instrukcji, jak zrobić ludzika.
O. Chociaż niektóre mają zajawki na piłkę nożną, inne na śpiewanie.
Na przykład. Jeszcze inni na boks.
O, też tak, to prawda.
Dzisiaj u mnie w studiu ma być Kuba Kowalski z UKS-u Boks Głogów, który kontynuuje swoją wakacyjną Akademię Pięściarską i w najbliższych dniach takie zajęcia zorganizuje w Jerzmanowej.
Opowie nam o szczegółach, kiedy, gdzie i kogo zaprasza. Znaczy, organizuje to UKS Boks Głogów, ale to nie są zajęcia stricte pięściarskie, tylko chodzi o ogólną rozwojówkę, żeby spędzić czas na świeżym powietrzu, no i przede wszystkim poruszać się. Poruszać się, nauczyć się może pewnych jakichś tam pierwszych kroków pięściarskich, ewentualnie pokazać, że ma się bakcyla, czy też smykałkę do uprawiania tej dyscypliny sportu i potem już na przykład regularnie przychodzić na zajęcia. 9:44 na zegarkach, drodzy słuchacze, niespełna 2 minuty do zakończenia tematu dla reportera.
Ale poszaleliście dzisiaj, tak szaleliście dzisiaj, że normalnie szok.
Normalnie, a myśmy się nagadali wszyscy.
Telefon się urywał.
Normalnie nie nadążałem zapisywać tematów. A może na finał jakieś kwiaty i motyle? Ale takie moje.
No, może taki akcent jeszcze zdarzy się. Kto wie, kto wie. Moi drodzy, zaglądam do nas na miedziowe.pl do zakładki co, gdzie, kiedy. My tak o weekendach mówimy, a jeszcze zanim weekend, to ciekawe wydarzenia. Dzisiaj spektakl dla dzieci w Centrum Kultury Muza w Lubinie w południe. Będą też dzisiaj ciekawe warsztaty w Polkowicach, blisko sztuki, portret miasta, szkice dawnych Polkowic. Oczywiście kinowych propozycji nie brakuje, ale też jeszcze spektakl w ramach kulturalnego lata 29 sierpnia w Lubinie, więc też warto zajrzeć do Centrum Działań Twórczych, bo to tam spektakl 29 sierpnia. A jeszcze kino z dreszczykiem w Radwanicach się szykuje, więc poza weekendem jeszcze dużo innych atrakcji, o nich można już przeczytać u nas na miedziowe.pl.
No dzisiaj szykujemy też dla was kolejne informacje, ale śledźcie nas na bieżąco. Ja dzisiaj nawet rąbka tajemnicy nie uchylę, co dla was szykuję. A szykuję coś ciekawego. Zresztą jak dzień, jak co dzień w sumie. 9:45 na zegarkach. Kasiu, Bartku, ja myślę, że to już czas i pora, żeby kończyć wtorkowy temat dla reportera.
No niestety, trzeba kończyć, choć z drugiej strony może dobrze, że kończymy, bo tych telefonów jakoś tak malutko bardzo.
Dzisiaj jak na lekarstwo.
Liczymy na to, że jutro będzie zdecydowanie więcej.
Więc jutro godzina 9:15 ponownie zapraszamy na temat dla reportera, tym razem już środowy, a za dzisiejsze wszystkie telefony, czyli całe dwa, bardzo dziękujemy.
I zapraszamy na jutro na 9:15.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe.pl. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 767 400 400. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Powtórka audycji o 19:15.